Mówiłem tydzień temu, że dla mnie, kiedy zastanawiam się nad tym, czym jest wolność, to zawsze pojawia mi się przed oczyma taki obraz. Idę drogą, jest dość ciemno, dostatecznie jasno, żebym widział, co mam pod nogami. Do chwili, w której przed, pod nogami nie ma już nic. Przede mną już tylko pusta ciemność. Ale wracać nie ma po co. Trzeba zrobić krok do przodu. Przede mną jest tylko przepaść i ciemność. I tak doświadczam wolności jako czegoś takiego niesamowitego, jako przekroczenie absolutnie świata, w którym jestem. Kiedy rozważałem wolność jako taką, to natrafiłem w ogóle na kilka takich bardzo ciekawych źródeł. Pierwszym z nich jest niewątpliwie to, do czego co jakiś czas wracam, że natura świata, ta fizykalna natura świata, w której żyjemy, pokazuje, że to, z czego składa się wszechświat, cząstki elementarne, opisywane są rachunkiem prawdopodobieństwa. Nie dlatego, że obserwator niedokładnie wie, gdzie one są, tylko dlatego, że one niedokładnie wiedzą, gdzie są. Że tylko można prawdopodobieństwo położenia, czy też yy, tego rozlokowania cząsteczek określić. Ja dostrzegłem w tym wolność. Skoro nawet najmniejsze cząsteczki wszechświata są niedookreślone, to jakby znaczy, że mogą się dookreślić, na przykład kiedy będą zatrzymane. Mogą wtedy zdefiniować siebie, a już będą inne wtedy. Już nie będą takie, jakie są. Cząsteczki są trochę, trochę takie jak człowiek, że dopóki żyje, nigdy nie wiadomo, co zrobi. Kiedy umrze, no to już nie jesteśmy ludźmi. Ja sobie pomyślałem, że skoro wszechświat zbudowany jest z cząsteczek jakby obdarzonych wolnością, to należy przyjąć, że to jest w ogóle natura wszechświata i nasza wolność tylko jest w jakimś sensie odzwierciedleniem tego, co jest w cząsteczkach. Więc jeśli ja sobie daję prawo do wolnych wyborów, do zmiany kierunku życia, do jakichś radykalnych przewrotów, powinienem przyjąć, że tak może działać cały wszechświat.
I tak jest zresztą jest ewolucja wszechświata, to różnego rodzaju zwroty, zmiany. My czasami z naszej perspektywy patrzymy na jakieś zjawiska, że to są, powiedzmy, katastrofy, albo coś cudownego się wydarzyło. Po prostu wszechświat toczy się w jakimś swoim nieprawdopodobnym kierunku. Ma jakieś zmiany, zwroty. Jest wolny. Dla wielu ludzi przyjęcie takiej perspektywy to stanięcie przed przepaścią pełną ciemności. Bo ja nie wiem, co się wydarzy. Wydaje mi się, że panuję nad moim życiem, ale nie panuję. Bo wszystko wokoło jest wolnością. Ja jestem wolny i nade mną też nikt nie panuje. To jest zawrót głowy. Jak ktoś postrzega, że jest ograniczany, to ja tego nie rozumiem. Druga przestrzeń wolności, która, którą ja odkrywałem, chociażby współpracując ze studentami z medycyny, związany jest z naszym kodem genetycznym, który trochę przypomina taką klawiaturę. Zależy od tego, jakie są bodźce, to w jakimś, w jakimś sensie zmienia się też, też to, kim my jesteśmy. Różne części nasze się mogą rozwijać w takim dużym uproszczeniu. Okoliczności wpływają na to, kim jesteśmy. Nie jesteśmy zdefiniowani w momencie, kiedy urodziliśmy się. Mamy tylko trochę elementów zdefiniowanych. Resztę się tworzy w nas. Nawet z takiego punktu widzenia nasz los może podlegać bardzo różnym zmianom, fluktuacjom. Mamy w sobie ogromny potencjał wolności. I znowu wydaje mi się, że wielu to przeraża, że mogliby coś ze sobą zrobić. Lepiej poskarżyć się na to, jaki jestem, niż wziąć odpowiedzialność za to, kim jestem. I nie dostrzegać tego potencjału, który mam w sobie. I wreszcie trzeci, trzecia karkołomna płaszczyzna rozpatrywania wolności, o której chciałbym powiedzieć, to jest religia. Niektórzy bowiem chcieliby traktować religię jako system nakazów, przykazań, które ograniczają, tak jak w dekalogu. Ja bym powiedział tak. Po pierwsze, nawet dekalog, czyli Stary Testament, nie był systemem nakazów, tylko tak jak w udanym związku. Wiadomo, czego, co ludzie nie powinni, czego nie powinni robić, żeby się nie ranić. Ale to jeszcze nie znaczy, że się kochają.
A w chrześcijaństwie jakby przestrzeganie zasad jest tylko niejasnym początkiem życia religijnego, które przede wszystkim jest wyzwaniem do miłości, do twórczości, do tworzenia. Kto powiedział, gdzie w Ewangelii jest takie zdanie, że fundamentem chrześcijaństwa jest dekalog, bo ja tego nie wiem. Ale wiem, że istnieje nowe przykazania, byśmy się wzajemnie miłowali, jak nas Jezus umiłował. Jest jakaś ogólna idea, jakaś metoda wzajemnej miłości. Ale ile jest dróg tej miłości, ile pomysłów, ile sposobów? Religie tworzą ci, wypełniają się nią ci, którzy są aktywni, którzy podejmują to wezwanie, którzy znajdują tę wolność. Więc podsumowując, chciałbym powiedzieć, że od wielu lat już, patrząc wokoło, raczej postrzegam ogromną ilość możliwości, ogromną przestrzeń, wolność. Ona mnie często przeraża. Nie rozumiem ludzi, którzy uważają, że tak musi być. Nie rozumiem. Nie rozumiem ludzi, którzy chcą się zamknąć w jakimś małym świecie. Wmawiają sobie, że nie mogą. Oskarżają innych, że im nie pozwalają. Nie rozumiem. Bo wszędzie wokoło widzę wolność. A w tej wolności widzę tę niesamowitą siłę. Nie muszę, ale chcę. Mogę budować i mogę stawać się kimś lepszym. To jest ta wolność, która mnie, nie wiem jak to, we mnie stała się moim sposobem życia, tym, co mnie kręci i co mnie tworzy i buduje.